Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na prezentacji firmy Audytel dotyczącej przygotowania organizacji do kontroli GIODO. Moje nazwisko Raszewski. Prezentację poprowadzi konsultant do spraw danych osobowych pan Tomasz Grześko. Tomku, oddaję Ci głos.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, dziękuję za zarejestrowanie się na naszym webinarze. Mam nadzieję, że wiedza, którą tutaj Państwu przekażemy, będzie pożyteczna w Państwa codziennej pracy i przyda się. Postaram się przedstawić to Państwu od strony praktycznej, nie jakiejś tam bardzo sformalizowanej, no z racji naszego doświadczenia tutaj w tym zakresie i z racji działalności, którą prowadzimy. Na początek omówimy sobie w ogóle, jaką tę dokumentację trzeba posiadać, jak ją zorganizować, co ona musi zawierać, jakieś praktyczne aspekty tego, o czym się zapomina, bo nie jest to wprost wymienione w przepisach, co możemy robić podczas tej kontroli, co możemy dokonywać, czego nie możemy robić, co należy zrobić z protokołami pokontrolnymi, jak te zalecenia należy praktycznie wdrażać, jak składać odpowiedzi, wyjaśnienia, no oraz procedura odwoławcza, tak, nie zgadzamy się, nie jesteśmy zadowoleni z decyzji GIODO, możemy się odwołać, opowiem Państwu, jak to zrobić. Na początku chciałem rozwiać trochę takich panujących mitów, oczywiście nie powszechnie, natomiast ja się z nimi dosyć często spotykam podczas różnych audytów czy rozmów z ludźmi. Przede wszystkim jest porozumienie pomiędzy GIODO a Państwową Inspekcją Pracy. No i zdarzają się jakieś maile, które informują mnie, że Państwowa Inspekcja Pracy będzie prowadzić kontrolę zamiast GIODO, prawda? No oczywiście jest to nieprawda, ponieważ Państwowa Inspekcja Pracy nie ma takiego ustawowego upoważnienia. Jedyny taki praktyczny wymiar tego porozumienia jest taki, że jeżeli podczas kontroli Państwowej Inspekcji Pracy stwierdzą oni rażące naruszenia dotyczące ochrony danych osobowych, to zawiadomią o tym GIODO, no i GIODO oczywiście zrobi w drugą stronę, tak? Więc jeżeli Państwowa Inspekcja Pracy przeprowadza więcej kontroli niż GIODO, to nie należy się obawiać tego, że PIP nam będzie tutaj sprawdzał politykę bezpieczeństwa danych osobowych, proszę Państwa. I drugim takim mitem, który również powszechnie panuje, jest fakt, że jeżeli nie podlega zbiór danych, który ja przetwarzam, jest zwolniony z obowiązku rejestracji, no to nie muszę stosować przepisów ustawy, tak? No jest to nieprawda. Obowiązek rejestracyjny jest jednym z wielu obowiązków nałożonych przez ustawę o ochronie danych osobowych i to, że ustawa zwalnia nas z tego obowiązku, to nie znaczy, że nie musimy na przykład zbierać zgód na przetwarzanie danych, czy nie musimy stosować wymaganych prawem środków zabezpieczeń. Jakie, proszę Państwa, są te wymogi dotyczące tych dokumentacji? Wynikają one oczywiście z rozporządzenia MSWiA, które wprost literalnie określa nam, że musimy wdrożyć taką dokumentację i co ta dokumentacja musi zawierać: polityka bezpieczeństwa danych osobowych oraz instrukcja zarządzania systemami informatycznymi wraz z wykazami. Także jest to dosyć wymienione literalnie. GIODO również wydało taką broszurę dotyczącą opracowania praktycznego tych dokumentów. No niemniej jednak ich opracowanie bywa czasami kłopotliwe, szczególnie jeżeli nasza organizacja jest duża, nie mamy w tym dosyć dużego doświadczenia, proszę Państwa.
Ta dokumentacja, którą musimy mieć, jest częścią, ponieważ musimy prowadzić również wykazy do tej dokumentacji. Co ważne, ta dokumentacja musi być aktualna, tak? Jeżeli była zrobiona kilka lat temu, nikt tego nie aktualizował, nikt na to nie patrzył, to prawdopodobnie podczas kontroli no, zostanie to oczywiście wytknięte jako uchybienie, tak? Ponieważ nie ma systemów informatycznych w tej dokumentacji, czy są wpisane jakieś nieaktualne, proszę Państwa. Musimy, no fajnie jest udowodnić, że dokumenty były aktualizowane, czy to przez jakiś wykaz zmian zawartych w takim dokumencie, czy przez posiadanie jakichś starych, starych wersji takich dokumentów. Nie jest to oczywiście jakiś wymóg prawa, tak? Natomiast jest to bardzo mile widziane i pokazuje, że faktycznie się tym zajmujemy. Wpisywanie, proszę Państwa, osoby odpowiedzialnej za zmiany w dokumencie, tak żeby GIODO mogło podczas kontroli, żeby inspektorzy mogli rozmawiać. Te wszystkie, proszę Państwa, te wszystkie czynności wymagają no niestety dosyć dużego nakładu pracy, szczególnie jeżeli mamy organizację, która szybko się zmienia, zatrudnia nowych ludzi, przenosi się, zmienia środowisko, w którym pracuje, czy zmieniają się jakieś zadania, dochodzą nowe dziedziny działalności, tak? Niektóre wymagają naprawdę dosyć dużej pracy i dosyć dużych zmian. Proszę Państwa, najczęstsze błędy w dokumentacji to jest takie zestawienie oczywiście otwarte, niemniej jednak no, wynika ono z naszych doświadczeń audytowych, z tego, co podczas naszych prac stwierdzaliśmy u klientów, czego brakowało, co było nie do końca zrobione, proszę Państwa. Wiele tych spraw dotyczy takich rzeczy, no powiedzmy stricte organizacyjnych, natomiast dużo rzeczy dotyczy też spraw technicznych, tak? I czy te procedury są ważne? No, za przykład podam Państwu mail, który otrzymałem jakiś miesiąc temu z informacją, że przesyłają do mnie hasło, hasło zostanie wysłane innym środkiem komunikacji. No i za chwilę dostałem hasło do tego pliku na ten sam adres mailowy. Co więcej, jak zjechałem trochę w dół tego maila, to dostałem informację, że to jest hasło uniwersalne wykorzystywane w całej organizacji. Także brak procedury, tak, wysłanie tego samego hasła. Jeżeli by był zły odbiorca, no to by wiedział, że ta organizacja ma takie hasło. Zdarza się, proszę Państwa, bardzo często, że te dokumenty nie są wdrożone formalną decyzją zarządu czy osób upoważnionych do reprezentacji spółki. Tak? No, przepisy nie określają wprost takiego wymogu, oczywiście tam jest zapisane, że administrator danych to wdraża, więc warto również o tym pamiętać, gdy coś takiego robimy. I proszę Państwa, taki błąd też formalny czasami, on nie jest błędem wynikającym z przepisów prawa, ale ma mocny wpływ na w ogóle funkcjonowanie tego systemu bezpieczeństwa danych osobowych. Rola administratora bezpieczeństwa informacji, czyli to, że jest ona wrzucona komuś na siłę, ktoś został wylosowany, albo administratorem bezpieczeństwa informacji jest pracownik działu kadr, który widzi tylko no, dokumenty, załóżmy, swojego działu, czy jest to informatyk, który w wielu przypadkach kontroluje sam siebie, bo wdraża nowy system informatyczny, jednocześnie musi go skontrolować pod kątem zgodności z przepisami prawa. Tak, no czasami się zdarza również testowe odtworzenie kopii zapasowych, no i jest pytanie, po co wykonywać takie odtworzenie. No po to, że czasem kopia się może na przykład nie odtworzyć i wtedy niestety zostaniemy na lodzie.